Nie, tam walczy.
Dawaj. Coś tam walczy, jak to mówi Marceli. I ponoć mały. Poczekaj. Ej, mały czy nie?
No.
O?
No mało idzie, no.
Mały czy nie mały?
No, taki średni, bym powiedział. Bateryjki naładowane.
No holujesz czy się z nim jebiesz, bo nie wiem.
Na udry se idziemy.
No, chyba idzie do góry, nie? Czy tylko koziołka zrobił? Idzie. Popierdółka. No, jebniesz jeszcze dwa razy.
<laughs> On tu se czkawkę ma.
A jebno.
Weź to wyczep.
<laughs>
Weź kombinerki od razu.
Zajebać go? Gdzie są kombinerki? Żarłeś nimi ten. O, jak dobrze, że mnie nie oblał.
Ale mu kurwa. Może go wypnę, tak? Popuszczę.
Pójdź mu luzu, niech idzie. Dawaj, rzecz go do góry, a nie.
Czyli co? Tu?
Hebel skręć kombinerkami i prój to no. Dawaj go, jak je to urwiesz i tyle. Dawaj rzecz go, człowieku, no.
Dalece.
No będziesz ze 150 walczył, ty.
Nie będę.
Kręcisz to kurwa, Van Stila, co to tam masz? Tryjrzesz go to, no. Power stick. Nie wkręć go szprychy, no. Zobacz, aż wyskoczył.
Weź to go.
Człowieku, on jest jeszcze dobry.
170.
Ta, piździątka, kurwa. 150 może ma. 170 może za 3 lata będzie miał, dalej. Chyba, że ty już przewidujesz przyszłość.
Mordę kat. Weź, weź, żeby go nie bolało, no.
Długo, długo, no to mam go zabić.
Chodź, chodź. Jak u dentysty. Weź go tu.
Nie, dalej, dobra. Nawet nie ma 150, masz 140.
Mana.
Nie ma. Jej, oblał mnie.
Mana bank.
Nie ma, na bank to gołębie stają.
No zakładamy się 160.
Chcesz go zmierzyć? To chyba cię popieprzyło, wej, bo chyba masz zeza już.
100.
Może maksymalnie 150, nawet nie wiem. Gówno jakieś. Dobra, jedziemy dalej.